Elo, elo, to jest Diamentowy X D, to jest kolejny odcinek na moim kanale. I słuchajcie, dzisiaj e, robimy kolejny, kolejny odcinek z Minecrafta. Sorry, że tak dawno nie nagrywałem. Piszcie mi, co ja mam nagrywać, bo ja nie wiem. Czekajcie chwilkę. Jesteśmy już po krótkim cięciu. To jest kolejny odcinek z Minecraft. I nie wiem. Hmm. Piszcie mi, co ja mam nagrywać. Napiszcie mi w komentarzach. Bo ja sam tak trochę nie wiem. Bo wpadajcie na TikToka, mamy już tam pięćset dziewięćdziesiąt ileś tam ops. Nie wiem, ostatnio dzisiaj nie patrzyłem. E, wpadajcie również na, na Twitcha Diamentowej X D. Mogą się tam pojawić live'y. Za często one się tam nie pojawiają, ale wiecie. No tam były z dwa. Jeszcze nie jesteś, nie, jeszcze nie, nie ma nas tak dużo, ale myślę, że możemy się wybić. Patrzcie, jak ładnie te gwiazdy wyglądają. A, y, y, ja mam shaderki. Sobie nowe, fajne wgrałem. Y, one w grze nic nie będą zawadzać, tylko ładniej to wszystko tu wygląda po prostu. Raczej chyba, nie wiem. One w grze nie będą zawadzać ogólnie. Nie wiem, tak byłem trochę niezdecydowany. Mm. Słuchajcie, ja miałem swój stary taki jeden telefon, nie? Ja teraz nagrywam na moim takim innym. Kiedyś miałem. Kiedyś jeszcze na nim nagrywałem i on był, wam powiem, on był starszy. Znaczy on był już... Chodzi mi o to, że to, je, to, to jest nowszy model, na którym teraz jestem. A to był starszy, bo ja jestem teraz na Xiaomi. I to jest nowszy model i on jest słabszy od tamtego starego. Musimy sobie... Starego modelu, nie? Mam taki dziwny skinek. Dawno nie nagrywałem. Mm. Mógłbym poprosić chociażby o dwie łapki w górę po przerwie. Byłoby mi bardzo miło.
Oczywiście z nikim tutaj nie gramy. O. Pływamy sobie, szukamy... Pływamy sobie ogólnie, bo jest noc, a my jeszcze łóżeczka nie mamy. No. Nie mam łóżeczka jeszcze, a sobie tutaj... Poza odcinkami nie grałem. Kiedyś nie może sobie jeszcze tam może grać będę, ale raczej na razie raczej poza odcinkiem nie będę grać. Tylko wszystko będę robić tu z wami. Mm. I wam powiem tak. Um, jak pamiętacie, to wam mówiłem na jednym odcinku, o, że moja siostra jest niepełnosprawna i zbieramy zakrętki. Skończyliśmy ogólnie zbiórkę. Ym, znaczy zbierać zakrętki możecie, ale wiecie. Nie wiem, jak to wytłumaczyć. Kiedy jest? No, już za niedługo jest dzień. Nie wiem, czy właśnie teraz nie zrobić cięcia i po prostu dzień, dzień, aż będzie dzień. Słuchajcie, ja zrobię, dzie- ja zrobię cięcie i w tym czasie będzie dzień po prostu. Bo czekać w sumie chyba wam się nie chce. To widzimy się zaraz. Dzień dobry, witam już was tutaj ponownie. Tu jest takie tu słoneczko już wychodzi, już, już taki ranek w Minecraft. O, patrzcie, tu jest. Tak, tak fajnie, to jest takie dziwne na moich shaderkach. A więc już sobie znalazłam wyspę. Tak?
Słuchaj, nie przejdziemy się trochę?
Wziąłbyś sobie rower? Zrobiło się ładnie, ładnie.
Um, mm, mm, mm. Słuchajcie, moja mama właśnie weszła i nie wiem. Mm, tak. Nie wiem. Znaczy, wiecie co? Widzimy się za chwilę. Ja zatrzymam nagrywanie i wrócę chwilę, bo po przerwie nie będę grać, ale po prostu ja to sobie zmontuję. Dobra, to widzimy się po przerwie. Czekajcie, tylko muszę te mobki głupie ubić. Dobra, teraz lecimy. To do zobaczenia po przerwie. Witam już po przerwie. Um, słuchajcie, jak byliśmy, ja tam mam sobie paluszki będę chrupał. Jak byliśmy tam z mamą gdzieś tam, to mam lody ekipy. To z, znaczy zauważyłem, zauważyliśmy dziewczynę z lodami ekipy. Teraz kupiłem pięć lodów ekipy cytrynowych, z tego jednego zjadłem po drodze. Um, I w, na początku jeszcze na początku um, o, na początku po prostu um, na początku po prostu założyliśmy dziewczynę z lodami, potem na, um, potem um, um, kupiliśmy jednego loda truskawkowego. Jak jeszcze um, jak jeszcze raz przyszliśmy, to kupiliśmy cytryny, pięć cytrynowych, z tego jednego zjadłem po drodze. A i tego um, truskawkowego też zjadłem po drodze. <laughs> Tylko chciałem tam powiedzieć. Um, na razie tutaj sobie zostaniemy. Um, um, no nie wiem.
I bardzo was przepraszam za tę przerwę. Jak już mówiłam, piszcie w komentarzach, co ja mam nagrywać. Bo ja... Widzieliście to? Myślę, że najbezpieczniej będzie spędzić tą burzę na, na łódce. weekendkonko kropka p l. No. Chodź. O, lilie nam się przydadzą. No, też tam jest. Pięć na takich najgorszej. Biorę lilię, ona się przydać. Dorobimy jakieś... Zrobić jakąś, jakąś ścieżkę wodną. Nie. Na wodzie jakąś ścieżkę zrobić. No dobra. To dajmy jeszcze szansę. Ała! Ała! O, co mnie bije? Co mnie bije? No pół serca. Błagam, kurwa. Kurwa. Skoczył do góry. A kurwa.
Co pająk mnie bije to długo? Okej, tam to pająk jest taki daleki zasięg. Dobra, to... Och, to nagle odwraca się do siebie. To jest pająk. Nie, nie. A akcja. Kanion? Tak szczerze wam powiem, kanion! <laughs> Nie wiem, czemu powiedziałem tak szczerze wam powiem. Nie uderz nie! Myślę, że bez sensu. Żelazo? Dobra, jestem żelazo. Jest już kobel. Kobel? Kobel? Dobra. Nie próbuję tego zrobić. Gram na telefonie oczywiście, nie?
Lubię być z nią.
O, tu mamy węgiel. On nam się przyda, bo zrobimy sobie pochodnie. Tu jest jeszcze.
Uciekaj! <laughs> Ale szczęście! Ile zbroja mi spadnie? A, jest.
Nie wiem. Słuchajcie, ale z tą strzałą. Um, chwilę tak siedziałam cicho, nie wiem czemu. Bo ja tak, ja, ja mądry. Siekierą próbuję piec wykopać, nie? No super! Mogłem się podbudować od początku drewna. Jestem głupi! Mm, co możemy w tym czasie porobić? No nie wiem. Hmm. A co nie? No poopowiadam wam może coś. W ogóle jakie mam tryb gry? Mm, tym. No normalny. Widać, że dalej jest. Mm.
Pod telefon. No nie wiem. W tym odcinku na pewno zdobyliśmy jedno żelazo i to trwa. piętnaście minut. Wiecie co? Um, ja bym w tym miejscu skończył. Um, pójdźmy trochę tu. Ja bym w tym miejscu skończył. Um, więc... Um, Elo, do widzenia. Do widzenia. Pa, pa. Pa, pa. Mm, pa, pa.